Nie widziałam tego Wari. Dziękuję bardzo za subskrypcję, kochani.
On mnie rucha, a ja jestem sucha.
Czemu masz suchego karalucha?
Ja pierdolę, nie! <gasps> Nie! Kurwa!
Jestem sucha, jak bucha paryska.
Wejdź go do pyska, bo mi tylko pyska.
On mnie rucha, a ja jestem sucha.
Czemu masz suchego karalucha?
Jestem sucha, jak bucha paryska.
Weź go do pyska, bo mi z niego...
Wejdź go do pyska, bo mi tylko pyska, ale z ciebie czemu masz suchego karalucha?
Jezu, co za duet!
Jestem sucha, jak bucha paryska.
Wejdź go do pyska, bo mi tylko pyska.
On mnie rucha, a ja jestem sucha.
Czemu masz suchego karalucha?
Prawda, Michael, no?
Jestem sucha, jak bucha paryska.
Wejdź go do pyska, bo mi tylko pyska. Zaraz na nią ci napluję, może wtedy zaparkuję. Czuję, że dzisiaj nie robię spóźna jaja pały powiem, zaraz małej powiem nara. Nie jest mokra jak Niagara, nie jest mokra co za susza, ak mi kuta się rozkusza.
Cześć, cześć, kochani.
Nadal sucho, bo ja jebiec, mimo że jej palcem ziemię. Jest poracha na całym boku, ja już mam potartego. Wieczór szybko zakończony, mój putasek jest czerwony, w cipie nie był zanurzony, to na wieczór spierdolony.
On mnie rucha, a ja jestem sucha.
Czemu masz suchego karalucha?
Jestem sucha, jak bucha paryska.
Wejdź go do pyska, bo mi tylko pyska.
On mnie rucha, a ja jestem sucha.
Czemu masz suchego karalucha?
Jestem sucha, jak bucha paryska.
Wejdź go do pyska, bo mi tylko pyska.
Cześć, Nukuri.
Co tu zrobić, swędzi bucha, ale ona nadal sucha. Co mam zrobić, kutas blady? Mówię ci, ja nie dam rady. Nie ma być kurwie przez okno, bo w tej dziurce nie jest mokro. Muszę szybko to wykminić, może ci ci poślini. Pośliniłem jak się dało, no i kurwie zapłakało. Uwaga, wjeżdża ci i rozwala dupę w mig. Ona trzyma się po ręcie, lubię jak mi jaja męczy, gdy jest przerwa, a ja leżę, wstydzi się, lecz pusta bierze. On cię rucha, a ty nadal sucha. Czemu masz suchego karalucha? Jeszcze sucha, jak buta paryska. Weź go do pyska, bo mi tylko pryska. Gada mi do ucha, że ciągle jest sucha. To ci dziś na wieży karalucha. Jesteś sucha, jakbym to od chleba. Więc to zapała jak anioł nieba.
On mnie rucha, a ja jestem sucha.
Czemu masz suchego karalucha?
Jestem sucha, jak bucha paryska.
Wejdź go do pyska, bo mi z tego pryska.
On mnie rucha, a ja jestem sucha.
Oh
Mózg mi płonie.
Czemu łap suchego karalucha?
Jestem sucha dla dwóch awarysta.
Wejdź go do pyska, bo mi tego pyska.